Witajcie, kochani. Przed nami miesiąc maj. Piękny miesiąc. Niektórym kojarzy się z kwitnącymi drzewami, kwiatami w ogrodzie. Pachnący, piękny miesiąc. Początek miesiąca przynosi nam święta. Nie, to nie będzie ani Boże Narodzenie, ani Wielkanoc. Zupełnie inne święta. Dzisiaj będziemy o tych dniach świątecznych sobie opowiadać. Na początek zapraszam Was do opowiadania pod tytułem Maraton. Na początek chciałabym również wytłumaczyć Wam, co oznacza tytuł naszego opowiadania. Co to jest maraton? Czy ktoś z Was spotkał się kiedyś z tym słowem? Maraton, moi drodzy, to jest bieg. Bardzo szybki bieg, który prowadzi nas do celu. Ale żeby do tego celu dobiec, to trzeba pokonać trasę na dystansie 42 km i 195 metrów. A więc jest to naprawdę ogromna odległość. Ta dyscyplina sportowa została ustanowiona na pamiątkę pewnego legendarnego wyczynu. Tego wyczynu dokonał posłaniec grecki, który przebiegł z miejscowości Maraton do Aten. Chciał poinformować o zwycięstwie nad Persami i ostrzec jednocześnie przed nadciągającymi okrętami wroga. Według legendy po przekazaniu informacji niestety posłaniec umarł. Umarł z wycieńczenia, ale pokonał trasę 42 km i 195 metrów. Dzisiaj rozpoczynamy od przeczytania opowiadania Maraton. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie. Tata przybiegł na metę godzinę po zwycięzcy, ale i tak był szczęśliwy. Uśmiechał się od ucha do ucha. Białe zęby i rumiane policzki. Mama zachichotała, mówiąc, że wygląda teraz jak żywa reklama Dnia Flagi. Maja i Filip spojrzeli na niego z podziwem. Trudno było? Spytał Filip. Trudno, wysapał tata. Niepotrzebnie jadłem wczoraj tyle potraw z grilla. Bo majówka trwała już drugi dzień, a święto pracy stało się w ostatnich latach świętem grilla. Najważniejsze, że poprawiłeś wynik, pochwaliła go Maja. Przybiegłeś przedostatni, a nie jak zwykle.
Tak, tata wyprostował się dumnie. Za mną jest jeszcze jakiś historyk, który zasapał się, bo cały czas gadał o Konstytucji 3 maja. Myślisz, że dobiegnie? Mama spojrzała z niepokojem na wyludnioną trasę. Myślę, że tak. Tata pokiwał głową. Przecież ma jeszcze czas. 3 maja jest dopiero jutro. Kochani, to tyle, jeżeli chodzi o nasze opowiadanie. A teraz pytania związane z tekstem. Mam nadzieję, że wysłuchaliście bardzo uważnie, bo chciałabym usłyszeć Wasze odpowiedzi. Pamiętajcie, żeby na każde pytanie udzielać odpowiedzi pełnym zdaniem. Pierwsze pytanie. Z jakiego powodu tata Filipa był szczęśliwy? Jak myślicie, jaki był tego powód? Tata był szczęśliwy, bo dobiegł do mety. To był powód do szczęścia. O jakich wolnych majowych dniach jest mowa w tym tekście? I to jest właśnie sprawa najważniejsza, bo dzisiaj będziemy o tym rozmawiać. O jakich wolnych majowych dniach? Po pierwsze, był wymieniony dzień, który nazywa się Dzień Flagi. Było też wymienione Święto Pracy oraz Święto 3 maja. Teraz tylko musimy uporządkować według kolejności te święta, żeby ułożyć je chronologicznie, czyli tak jak one występują na początku maja. No właśnie, rozpoczynamy. Moi drodzy, Święto Pracy to dzień, który obchodzony jest 1 maja. To jest w ogóle Międzynarodowy Dzień Solidarności Ludzi Pracy. Obchodzone jest to święto corocznie od 1 maja 1890 roku, czyli liczy sobie to święto już naprawdę sporo lat. W Polsce 1 maja jest świętem państwowym i jest dniem wolnym od pracy. Zostało ustanowione w celu upamiętnienia demonstracji na rzecz wprowadzenia ośmiogodzinnego dnia pracy, które miały miejsce w Chicago w pierwszych dniach maja 1886 roku. To tak odrobina historii, ale możemy powiedzieć, że święto pracy to naprawdę już stare święto. Od pewnego czasu to święto możemy obchodzić w sposób taki, jak nam się podoba, czyli na przykład możemy w tym dniu odpoczywać. Dziwnie to brzmi, święto pracy, a my odpoczywamy.
Myślę, że należy nam się ten dzień odpoczynku, bo przecież pracujemy codziennie. Wy chodzicie do szkoły, uczycie się, czy to zdalnie, czy to stacjonarnie, a niektórzy chodzą do pracy też zdalnie lub stacjonarnie, a więc, moi drodzy, wszyscy pracujemy. Wobec tego święto 1 maja możemy sobie nawet nazwać, tak jak to powiedział tata, świętem grilla, czyli wtedy, jeżeli pogoda sprzyja, możemy odpoczywać na świeżym powietrzu, spotykać się z przyjaciółmi, na pewno jest sympatycznie i miło. Tuż po święcie pracy, a więc 2 maja, obchodzony jest Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. To jest nasze polskie święto. Święto to obchodzone jest od 2 maja 2004 roku, czyli jest to zdecydowanie młodsze święto niż święto pracy. Tego dnia są organizowane różnego rodzaju akcje, manifestacje patriotyczne. W ostatnich latach stało się także powszechne noszenie w tym dniu kokardy narodowej. Ta kokarda jest zrobiona z papieru, z bibułki i przybiera barwy narodowe, czyli jest w kolorach białym i czerwonym. A więc jest to też taki symbol, że obchodzimy Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. W tym dniu również na domach wywiesza się flagi na znak przynależności do ojczyzny. Kochani, no i oczywiście ostatnie święto tuż po Dniu Flagi, czyli już mamy 1 maja, 2 maja Dzień Flagi i 3 maja bardzo ważne święto narodowe, nazywane również świętem 3 maja. Jest to polskie święto obchodzone na pamiątkę rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. Zostało wprowadzone, ustanowione w 1919 roku, ale przez długi czas nie było świętowane. Zostało przywrócone do świętowania i stało się świętem państwowym, narodowym w roku 1990. Ważne święta majowe przed nami. Piękne święta majowe. Nieważne, czy pogoda sprzyja, czy tej pogody nie ma, będziemy świętować, ponieważ jesteśmy Polakami. A skoro jesteśmy Polakami, to także mówimy po polsku. Posłuchajcie wiersza Mówię po polsku. Na tym wielkim, wielkim świecie jest tak wiele, wiele dzieci. W różnych krajach tam mieszkają, po swojemu rozmawiają. Po angielsku, po niemiecku, po francusku i po grecku, po japońsku i po włosku, a ja mówić chcę po polsku.
W domu polskie mam książeczki, polskie czytam w nich bajeczki, różne polskie znam wierszyki, lubię polskie teatrzyki i piosenki polskie śpiewam, a wieczorem, gdy już ziewam, zanim ciemna przyjdzie nocka, czeka polska dobranocka. I alfabet znam już cały, bo ja jestem Polak mały. Kochani, wiersz o Polsce, o miłości do polskiego języka. Moi drodzy, dzisiaj już dowiedzieliśmy się, jak rodzina Filipa świętowała majówkę, bo tak nazywają się te 3 dni świąteczne na początku maja, nazywamy je majówką. Świętowała 1 maja, świętowała przy grillu, 2 maja świętowała w czasie maratonu, podczas biegu, no a 3 maja pewnie będzie oglądała rodzina transmisję, może z telewizji, może będzie podziwiała przemarsze różnego rodzaju, może będzie oglądała ciekawe filmy, czyli to już będzie taki typowo dzień spędzony w gronie rodziny. Kochani, przejdźmy teraz do naszych ćwiczeń. Jesteśmy na stronie trzeciej, ćwiczenia nowe z języka polskiego i rozpoczynamy od pięknego symbolu. Czy wiecie, co przedstawia pierwszy obraz, który od razu widzimy, gdy otwieramy ćwiczenia? Tym obrazem jest nasze godło. Godło, które przedstawia białego orła w złotej koronie na głowie, ze złotymi szponami, ze złotym dziobem, na czerwonym tle. Moi drodzy, na pewno każdy z Was zna legendę i doskonale wie, dlaczego symbolem Polski jest orzeł biały na czerwonym tle. Jeżeli legendy nie znacie, to pewnie niedługo zostanie Wam ona przypomniana albo ją dopiero poznacie. Kochani, przechodzimy teraz, oczywiście Wy musicie dokończyć, bo nasze godło jest niedokończone, brakuje tła, które powinno być piękne, czerwone, bardzo starannie wykonane. Ja tutaj teraz chciałabym, żebyście albo przerwali lekcję i wykonali ćwiczenie, pięknie pokolorowali tło naszego godła, albo wykonali zadanie po lekcji. Jedno jest pewne. Najważniejsze jest to, żebyście nie wyjeżdżali poza linię, ponieważ malujecie, rysujecie symbol naszej ojczyzny, który powinien być wykonany bardzo starannie, bardzo dokładnie. Wkładamy w rysowanie całe serce, a ponieważ nasze godło nie należy do najłatwiejszych symboli do narysowania, pokolorowania, więc musicie tutaj naprawdę bardzo być czujni, żeby gdzieś nie wyjechać poza linię, poza kontury. Czyli trzeba zrobić je bardzo dokładnie.
Uwaga, no i co dalej? Trzeba ułożyć wyrazy z rozsypanych liter. I to ćwiczenie zrobimy sobie teraz wspólnie. Będziemy teraz rozszyfrowywać, jakie wyrazy ukryły się wśród tych kolorowych literek. Pierwsze literki próbujemy rozszyfrować, jaki mamy wyraz. Zacznijmy od literki G i spróbujmy dalej. G, O, D, Ł, O. Mamy wyraz godło i zapisujemy godło w liniaturze. Oczywiście wy robicie to literkami pisanymi, czyli mamy godło. Kolejny podpis, który znajdzie się kawałek dalej. Rozpoczynamy, może już wiecie, co tutaj będzie. Zacznijmy od literki F. F, L, A, G, A. Flaga. Czyli mamy kolejny wyraz flaga. I wyraz trzeci. Proponuję rozpocząć od literki H i mamy H, Y, M, N, czyli wyraz hymn. Moi drodzy, czy wiecie, co zapisaliśmy właśnie? Godło, flaga, hymn. Czy wiecie, co to? Moi drodzy, to są symbole narodowe. Symbole narodowe, które pokazują całemu światu, że tu jest Polska. Godło, biały orzeł, macie go u góry, pewnie już niektórzy pokolorowali, więc przypomnieli sobie, zresztą nie można zapomnieć takiego symbolu. Godło, czyli biały orzeł na czerwonym tle. Gdzie możemy spotkać godło? Godło, moi drodzy, możemy spotkać na przykład w różnych urzędach, w szkołach, w miejscach, w których odbywają się różne imprezy typu jakieś akademie, uroczystości państwowe. W czasie ich trwania również gdzieś w centralnym miejscu znajduje się godło. Często możecie godło zobaczyć w telewizji. W czasie ważnych uroczystości też państwowych, kiedy odbywają się transmisje telewizyjne, też możecie zobaczyć symbol Polski, czyli godło. Kolejnym symbolem narodowym jest flaga. Flaga to pas materiału składający się z dwóch części, z części białej i czerwonej. Obie części są jednakowej szerokości i trzeba pamiętać, że pas biały znajduje się u góry, a pas czerwony niżej, pod białym. A więc to jest nasza flaga. Gdzie możemy spotkać flagę? Możemy ją zobaczyć tam, gdzie godło.
Możemy ją zobaczyć w różnych urzędach, w różnych instytucjach. Często flagi powiewają też z okien naszych domów przy okazji różnych uroczystości państwowych. A więc flaga jest też symbolem narodowym. I jeszcze jeden symbol, który na pewno znacie, to jest hymn państwowy. Hymn państwowy na pewno każdy z Was doskonale zna. Jest to Mazurek Dąbrowskiego, tak się nazywa. Jest to pieśń, która budzi w nas, w Polakach, poczucie przynależności do ojczyzny. Kiedy słyszymy hymn państwowy? Również podczas uroczystości państwowych różnego rodzaju. Możemy również usłyszeć hymn państwowy w momencie, kiedy rozpoczyna się rok szkolny, kiedy przychodzimy do szkoły po wakacjach i witamy mury szkolne, witamy wszystkich nauczycieli, koleżanki i kolegów. Rozpoczynamy rok szkolny śpiewając słowa hymnu, śpiewając hymn państwowy. Kochani, jak zachowywać się? A jeszcze jedna ważna rzecz. Moi drodzy, hymn państwowy możemy słyszeć wtedy, i to jest bardzo wzniosła chwila, kiedy sportowcy nasi polscy zdobywają złote medale, puchary, kiedy wygrywają w czasie jakichś igrzysk sportowych, zdobywają puchar, stają na podium, są mistrzami, zwycięzcami. Na cześć tego zawodnika, który wygrał, odgrywany jest również hymn państwowy. Przyjrzyjcie się czasem sportowcom, którzy stanęli na podium i gdy słyszą z głośników hymn swój własny, hymn polski, jeżeli to oczywiście Polak wygrał, zobaczcie na ich twarze, skupione, bardzo wzruszone, a nie jeden sportowiec w tym czasie płacze. Jest to naprawdę wzruszająca chwila. Moi drodzy, godło, flaga i hymn. Jak zachować się, kiedy mamy do czynienia z tymi symbolami narodowymi? W waszych klasach w szkole również wisi na ścianie godło. Flaga być może nie jest powieszona, ale godło wisi na pewno. Jak zachować się, gdy wchodzimy do klasy? Co zrobić, żeby oddać cześć symbolowi ojczyzny? Po pierwsze, moi drodzy, nie wolno wchodzić do takich pomieszczeń, gdzie wisi godło, nie wolno wchodzić w czapce na głowie. Szczególnie sprawa dotyczy chłopców. Nie wchodzimy w czapce na głowie, zdejmujemy czapkę. W ten sposób oddajemy cześć ojczyźnie poprzez uszanowanie godła. Kochani, w obecności flagi i godła i hymnu powinniśmy również przyjąć odpowiednią postawę. Szczególnie jest to widoczne, kiedy jest grany hymn, hymn państwowy. Wtedy przyjmujemy pozycję wyprostowaną, stajemy na baczność, ręce wiszą wzdłuż ciała, pięknie przylegają do ciała.
I śpiewamy hymn. Nie wolno wtedy się oglądać, śmiać, przykucać, siadać, robić jakieś dziwne miny. Tego się nie robi, bo wtedy obrażamy uczucia patriotyczne, czyli uczucia pokazujące miłość do ojczyzny innych uczestników tego spotkania. A więc, kochani, moja wielka prośba, gdy zobaczycie godło, gdy zobaczycie flagę lub usłyszycie hymn, powinniście wtedy zachować się godnie, po prostu godnie, odpowiednio. Mam nadzieję, że każdy z Was już to ma wyćwiczone w sobie, bo myślę, że uczymy się tego od najmłodszych lat. Moi drodzy, przed nami jeszcze jedna strona do wykonania, jeszcze jedna strona ćwiczeń. Wszystkie te ćwiczenia związane są ze świętami majowymi i z faktem, że jesteśmy Polakami. Warto o tym pamiętać i nigdy nie zapominać. Ćwiczenie trzecie. W ćwiczeniu trzecim rozsypanka wyrazowa. Z tej rozsypanki mamy ułożyć zdanie i starannie, nawet dodam bardzo starannie, zapisać je w liniaturze. Zawsze mówimy, że rozsypankę rozpoczynamy, kiedy chcemy ułożyć zdanie, szukamy wyrazu, który jest napisany wielką literą. A tutaj w naszej rozsypance dzisiaj mamy aż trzy takie wyrazy. Wyraz biały, wyraz polski i orzeł. I teraz który wybrać? Ten wyraz polski odpada na początek, ponieważ ma kropkę, a więc wiemy, że ten wyraz będzie kończył nasze zdanie. Wobec tego mamy biały i orzeł, a więc rozpoczynamy. Biały orzeł jest godłem Polski. Zapisujemy takie zdanie. My również pamiętamy o wielkich literach w tych wyrazach. Biały orzeł jest godłem Polski. Polska wielką literą. Biały orzeł jest godłem Polski. Zapisujemy starannie. Pamiętamy, że również nasza praca, którą wykonujemy starannie i dokładnie, jest też pokazaniem tego, że jesteśmy Polakami i że ta Polska jest nam bliska, a dzisiaj szczególnie oddajemy jej cześć. Uzupełnij tekst wyrazami z ramki. Mamy teraz przed nami kolejne ćwiczenie, zdecydowanie trudniejsze.
Uwaga, uwaga, próbujemy rozszyfrować, jak uzupełnić nasze zdanie. Zdania oczywiście. Spróbujmy najpierw przeczytać wyrazy z ramki. Polakami, Polska, polskim, konstytucja. No właśnie. I teraz uwaga, zaczynamy wpisywanie naszych wyrazów. Jesteśmy, no kim my jesteśmy? Kochani, jesteśmy Polakami. Polakami piszemy wielką literą, bo to jest narodowość, jesteśmy Polakami, to jest nasza narodowość. Podobnie jakbyśmy napisali, jesteśmy, tak jak na przykład napiszą Czesi, jesteśmy Czechami, jesteśmy Niemcami, jesteśmy Anglikami, jesteśmy Hiszpanami. Wszystkie te narodowości, wszystkie, jakie tylko istnieją, piszemy wielkimi literami. A więc jesteśmy Polakami. Jesteśmy Polakami. Pierwszy wyraz uzupełniony, wpisany. A teraz co powinno być dalej? Tu jest kropeczka. I teraz rozpoczniemy kolejne zdanie. Co leży w Europie? Kochani, oczywiście Polska leży w Europie. Polska leży w Europie. Pisaliśmy. Oczywiście mam nadzieję, że dokładnie widzicie, że moja literka P to jest literka wielka. Tylko oczywiście czcionka jest taka, że tego tutaj za dobrze nie widać. Ale Polakami Polska piszemy wielką literą. I teraz dalej. Posługujemy się językiem. Jakim językiem posługujemy się? Posługujemy się językiem polskim. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego język polski piszemy małą literą, przy czym Polska piszemy wielką. Sprawa jest prosta. Polska to nazwa naszej ojczyzny. Polakami jesteśmy, nazwa narodowości. Natomiast język jaki? Zadajemy pytanie, jakim językiem posługujemy się. Będziecie się uczyć, że wyrazy, które odpowiadają na pytanie jaki, jaka lub jakie, to są przymiotniki. Może ktoś już o nich kiedyś słyszał. A nazwy przymiotników piszemy małą literą. A więc nawet jeżeli mówimy coś o Polsce, ale mówimy, że posługuję się językiem jakim? Polskim i odpowiadam na to pytanie jakim, będę pisała małą literą polskim. A więc posługujemy się językiem polskim. Zapisaliśmy. I ostatnie zdanie, tu już mamy kropeczkę. I teraz, uwaga, ostatnie zdanie. Coś będziemy tutaj wpisywać i będzie to spisane prawa i obowiązki obywateli. Kochani, ponieważ w naszej ramce został nam już tylko jeden wyraz, więc doskonale wiecie, który wyraz należy wpisać, a ja już spieszę z wyjaśnieniem.
Konstytucja, oczywiście to ten wyraz. A co to jest konstytucja? Moi drodzy, tak jak tutaj jest informacja, konstytucja to spisane prawa i obowiązki obywateli. Będziemy jeszcze nieraz mówić o konstytucji, ale jeżeli jest to słowo zbyt trudne i za bardzo nie rozumiecie, o co chodzi, to mogę Wam opowiedzieć króciutko o konstytucji, która być może panuje w pewnym sensie w Waszym domu. Moi drodzy, konstytucja to spisane prawa i obowiązki. Każdy z Was, moi drodzy, ma w swoim domu pewne prawa i pewne obowiązki. Waszym prawem jest na przykład prawo do odpoczynku. Macie prawo do odpoczynku. Macie prawo do nauki. Nikt nie może Wam powiedzieć, no nie będziesz chodzić do szkoły, bo ja nie chcę. Albo masz prawo do leczenia, kiedy jesteś chory. To są Twoje prawa, czyli tutaj obowiązuje Cię w domu również konstytucja. Rodzice, gdy się źle czujesz, prowadzą Cię do lekarza. Gdy jesteś chory, musisz otrzymać opiekę medyczną, musisz otrzymać leki, żeby szybko wrócić do zdrowia. Kiedy idziesz do szkoły, nikt nie ma prawa Cię zatrzymać i powiedzieć, że nie pójdziesz do szkoły, dlatego że nie musisz do tej szkoły chodzić. Dlaczego musisz chodzić do szkoły? Bo to z kolei, kochani, jest Twój obowiązek. Każdy uczeń ma obowiązek chodzenia do szkoły. I to już jest taki obowiązek, z którego jesteście rozliczani. Jeżeli byście do tej szkoły nie chodzili, opuszczalibyście zbyt dużo zajęć, to na pewno pojawiłyby się kłopoty. O tych kłopotach nie będziemy rozmawiać, bo myślę, że każdy z Was doskonale sobie zdaje sprawę, że chodzenie do szkoły jest niezwykle ważną sprawą. Jakie jeszcze obowiązki Wy macie jako dzieci, jako uczniowie? Oczywiście macie obowiązki dotyczące na przykład wynoszenia śmieci czy karmienia swojego zwierzątka domowego. A więc to są Wasze obowiązki. I to jest nasza konstytucja. Konstytucja oczywiście to nie tylko obowiązki i prawa domowe, ale to również obowiązki i prawa takie na zewnątrz, kiedy jesteśmy poza domem, kiedy jesteśmy na wakacjach, kiedy jesteśmy w sklepie na zakupach, wszędzie obowiązuje nas konstytucja. To są tak ważne prawa i tak ważne obowiązki, dzięki którym możemy powiedzieć, że w państwie panuje ład i porządek, bo jeżeli trzymamy się tej konstytucji i działamy zgodnie z nią, to nic złego wydarzyć się nie może. Moi drodzy, i właściwie prawie dobrnęliśmy do końca. Zostało nam jeszcze jedno ćwiczenie. Jestem bardzo ciekawa, czy, no pewnie powiecie, że tak, bo zadam Wam pytanie. Czy rozpoznajecie flagę Polski? Pewnie jest jeden wielki okrzyk, że oczywiście wiecie, gdzie jest flaga Polski, bo nawet o tym rozmawialiśmy, a poza tym każdy Polak ma ją w sercu. Flaga Polski biało-czerwona, Kolorujemy jej ramkę na niebiesko, po to, żeby zapamiętać, że to jest flaga Polski. Podpisujemy sobie, że to jest Polska i zapisujemy. Mamy podpisać nazwą kraju, a nie podpisać nazwą, że to jest flaga Polski, tylko piszemy, że to jest Polska. Polska. I jestem bardzo ciekawa, bo pierwsza część tego ćwiczenia była niezwykle łatwa. Ciekawa jestem, czy rozpoznajecie pozostałe dwie flagi. Może ktoś z Was wie. To jest flaga trójkolorowa. Czarny pas u góry, czerwony w środku i żółty na dole. Czy wiecie, co to za kraj ma taką flagę? Może ktoś z Was widział, może ktoś był nawet w tym kraju, na wycieczce, na wakacjach, może odwiedzaliście kogoś bliskiego, bo w tym kraju dużo Polaków też mieszka. Czy wiecie, co to za kraj? Ten kraj to Niemcy. To jest flaga niemiecka. No i to było chyba też dosyć łatwe, bo w sumie prawie każdy flagę Niemiec zna. Ale czy znacie ostatnią flagę? Flaga dwukolorowa, niebiesko-żółta. Czy ktoś z Was wie, co to za flaga? Którego państwa? Myślę, że to bardzo trudna zagadka. Można wyszukać w internecie, bo wszystkie flagi również możecie znaleźć w internecie. To jest flaga Ukrainy. Ukraina. A więc mamy Ukrainę. Kochani, wszystkie trzy państwa, które zapisaliśmy pod flagami, zapisaliśmy wielkimi literami. Zapamiętajcie sobie również z dzisiejszej lekcji informację, że nazwy państw piszemy wielkimi literami. Nie jest przy tym ważne, czy państwo jest małe, czy państwo jest duże, największe na świecie państwo. Nie ma to znaczenia. Nazwy państw piszemy wielkimi literami i o tym trzeba pamiętać. Kochani, to wszystko na dzisiaj. Z Wami się już żegnam i do zobaczenia na kolejnej lekcji. Trzymajcie się, pa!